Dobrze, dobrze.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Ministrze, no z narastającym zdumieniem słuchałem, jak pan minister referuje stanowisko dotyczące komunikatu Komisji Europejskiej na temat praworządności w Polsce, w ogóle omijając merytorycznie temat. Natomiast znane nawet nam umiejętności pana ministra w zakresie erystyki i no, inteligencja pana ministra nie były wystarczające, żeby, żeby zejść z, z meritum tematu, bo jednak pan minister próbował od, od strony, od strony formalnej wskazywać, że niektóre fragmenty nie powinny znaleźć się w tym komunikacie, ponieważ w innych obszarach Unia Europejska ma już otwarte tematy związane z praworządnością w Polsce, no ale po to chyba jest komunikat Komisji Europejskiej, żeby kompleksowo prze- przedstawić zagadnienia praworządności w Polsce. Ja ich tu nie będę powtarzał, ale wszyscy możemy przeczytać i tam są konkretne zarzuty, konkretne, konkretne fakty, których nie możecie kwestionować. Fakty dotyczące Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego zakwestionowanej przez Trybunał Sprawiedliwości, kwestie ograniczania pluralizmu mediów, różnych szczegółowych regulacji, jak naruszających pewność prawa, jak procedura skargi nadzwyczajnej czy zmniejszanie budżetu R P O. I jakby odnosząc się do prośby pana przewodniczącego, żeby mówić krótko, wskażę na jeden fragment, który pojawił się zarówno w wypowiedzi pana ministra, jak i pana sprawozdawcy, który no wskazuje na to, że albo nie, nie zakładam, żeby panowie nie, nie, nie przeczytali ze zrozumieniem tego tekstu, więc świadomie mówiliście panowie chyba nieprawdę, mówiąc o, o mediach, o tym, że są tam kwestionowane przepisy dziewięćdziesiątego drugiego roku. Przecież konkretnie w tym dokumencie wskazywane jest naruszenie tych przepisów, wskazywane jest wprowadzenie Rady Mediów Narodowych, którą wprowadziliście kilka lat temu, która sprawiła, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji została wyłączona z procedury powoływania organów zarządzających mediami publicznymi. Więc można oczywiście próbować takimi niuansami retorycznymi, w których pan minister jest sprawny, bagatelizować ten dokument, ale jestem ciekaw, czy wasza beztroska jest tak duża, że nie martwicie się, że tak szczegółowe i tak obszerne wyliczenie łamania praworządności w Polsce odbije się bardzo negatywnie gospodarczo dla, na Polsce i na Polaków. Przecież Unia Europejska nie będzie bez końca bagatelizować łamania praworządności w Polsce i, i finansowo na tym wszyscy stracimy, nie rządzący, nie opozycja, ale obywatele. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Bardzo proszę teraz pan poseł, zgłaszał się Joński.